Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Marcellus, zapraszam was na gameplay z Battlefield dwadzieścia czterdzieści dwa, mapka El Alamein i gramy sobie klasyczką M szesnaście A trzy, którego niedawno sobie odblokowałem. I zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Ta mapka jest dość otwarta, więc może tutaj powinien być inny celownik założony. Już widzę snajperów, ale cóż, zobaczymy. Pewnie pierwszy zaraz zginę.
Dopadli jednego z naszych. Zaatakowali pierwsi.
Już widzę snajpera. Okej. Dobry smoke w sumie. Dobry smoke. Powiem wam tak, będzie mi brakowało dynamizmu, jeżeli chodzi o Battlefield dwadzieścia czterdzieści dwa.
Teraz to oni muszą nas dogonić.
Ta gra jest mega zajebiście dynamiczna i mega mi się podoba granie w tą gierkę.
Przejęliśmy kontrolę.
Natomiast z tego, co ja widzę, społeczność Battlefielda już zaczęła po prostu płakać, że time to kill jest nie taki, za szybka. Moi drodzy, to jest pole bitwy. Tutaj zawsze będzie szybko. Tu powinno być zawsze szybko. Zawsze powinno być szybko i zawsze powinno być dynamicznie.
Wyprzedziliśmy przeciwnika. Kontrolujemy teraz bitwę.
Nie, nie może być sytuacji, że giniemy, strzelając w plecy do gościa, a my giniemy. Nie może być tak. Po prostu nie może być tak, ale otwarcie dziesięć zero. Po prostu nie może być tak. Musi być szybkość. Niestety myślałem, że tak nie jest w społeczności Battlefielda, ale okazuje się, że społeczność Battlefielda również jest społecznością, która nie rozumie, o co chodzi, jeżeli chodzi o grę, która opiera się na odwzorowaniu pola bitwy. Przypominam, to jest odwzorowanie pola bitwy.
Wróg zaatakował i zyskał przewagę.
Tak się na to upieracie, a strzał w głowę nie, nie zabija.
Wróg przejął kontrolę nad bitwą.
To po pierwsze.
Jesteśmy w tyle. Straciliśmy przewagę na rzecz wroga.
A powinien. To jest dla mnie primo, które powinno być w tej grze załatwione.
Przejęliśmy kontrolę nad walką. Nie odpuszczać!
Strzał w głowę powinien zabijać. Nie widzę
Wróg zaatakował i zyskał przewagę.
potrzeby, żeby tego nie było w grze F P S
Oni muszą nas dogonić. Przejęliśmy kontrolę.
związanej ze strzelanką. No nie widzę tego, żeby to tak nie działało. Moim zdaniem jest to dla mnie mega rozczarowanie, jeżeli chodzi o Battlefielda, jeżeli wszystko zostanie spowolnione, dlatego że pole bitwy to pole bitwy, moi drodzy. Tutaj na polu bitwy strzelasz w plecy, to zabijasz. Nie ma czegoś takiego, że się odwracasz i zabijasz gościa, nie? To jest pole bitwy. Ja wiem, ktoś powie, że to jest tylko gra. Tylko gra, okej. Ale oczekujecie od tej gry na maksa realizmu, tak? Oczekujecie tego, tak?
Wyprzedziliśmy przeciwnika. Kontrolujemy teraz bitwę.
Oczekujecie tego. Sami tego oczekujecie, powiedzcie mi. Dla mnie idealny Battlefield by był taki. Szybki time to kill. Taki jak tutaj, dwadzieścia czterdzieści dwa lub jak w hardline. Strzał w głowę zabija. Nieważne, czy grasz normal, czy grasz inny tryb. Po prostu strzał w głowę cię zabija, bo to jest pole bitwy. Dobra, idźmy stąd. I to by było piękne. Ale niestety
Przejęliśmy kontrolę nad walką. Nie odpuszczać.
nie będzie tak.
Teraz to oni muszą nas dogonić. Przejęliśmy kontrolę.
Z racji tego, że społeczność się burzy.
Przejął kontrolę nad bitwą.
Oglądałem jakieś tam materiały Kromki Chleba i tak naprawdę chłop ma dużo racji w tym, co mówi, natomiast nie ma racji w tym, że chcą spowalniać grę.
Wyprzedziliśmy przeciwnika. Przejęliśmy kontrolę nad walką.
Dlaczego chcą tą grę spowalniać?
Straciliśmy przewagę na rzecz wroga.
Co im przeszkadza w tempie rozgrywki? Na polu bitwy liczy się po prostu refleks, tak? I nie mówcie, że nie. Liczy się refleks i tempo. A nie kampienie po krzakach i strzelanie w plecy, tak? Żeby było jasne. Po prostu dynamika tak jak na tej akcji. To jest dynamika, moi drodzy. To jest dynamika. I to wszystko powinno się zgrywać i to wszystko powinno być super zrobione. I tak powinna wyglądać szóstka na normalu. Mam nadzieję, że będą hardkory, no to wtedy będziemy inaczej myśleć, co tu zrobić. Chociaż wątpię, żeby były hardkory tam. Ale może. Może będą.
Fajnie by było.
Dobra robota, tak trzymaj! Sojusznik dostał! Poważnie ranny!
Spokojnie.
Oznaczam wroga! siedemdziesiąt metrów od mojej pozycji!
Oj, słyszałem, ich tu biegli. Dlatego będzie mi brakowało tej dynamiki, tej rozgrywki takiej intensywnej, nie, która nie bierze jeńców, no po prostu. W tym systemie rejestracji obrażeń, który też nie bierze jeńców, tak.
Zdjąłem wroga!
Bo ten system rejestracji nie bierze jeńców, no. Ja się dziwię, że gracze Battlefielda tego nie rozumieją po prostu. Ajajaj. Ależ to by było dobre. Yy, nie rozumiem tego. Myślę, że ta społeczność inaczej trochę wygląda. Bardziej forsuje zmiany, które są po prostu nadają tej gry realizmu pola bitwy. Realizmu pola bitwy. Tego oczekujemy, ale niestety tak nie jest. No ale cóż, każda gra ma swoją społeczność i każda społeczność czymś się oznacza. Ta się oznacza tym, a nie czymś innym. Okej.
Ruszam!
Po prostu nie myślałem, że tak jest, no i tyle. Wow, gdzieś stamtąd, okej, wychyliłem za bardzo. Oczywiście to, to tylko moja subiektywna opinia, tak? Żeby było jasne, to moja subiektywna opinia.
Przeładowuję, moment! A kurwa, muszę przeładować! Zdjąłem wroga!
Ale mam nadzieję, że kumacie moją optykę i wiecie, o co mi chodzi. To nie jest żaden hejt, ani nic, po prostu tak uważam, no.
Oznaczam pozycję wroga! dziewięćdziesiąt metrów!
O! Snajper, rozumiem snajpera. Strzał w głowę zabija na normalu i to jest super. I tak powinno być to rozwiązane w, w Battlefieldzie sześć.
Nie mówię o snajperze, mówię ogólnie o systemie rejestracji obrażeń strzałów w głowę. To uważam, że to jest najbardziej chujowe, jeżeli to wszystko będzie po prostu znerfione. Co może się stać z tą grą? Bo chcemy rozwijać tą grę tak, żeby ona była jak najbardziej realna, a nie była taka po prostu zabawkowa. Bo ona jest zabawkowa dla mnie. A zabawkowa dlatego, że strzelając w plecy nie zabijasz. A gości potrafi odwinąć i odwrócić się i cię zabić. To jest jeden przykład, ale przykład, który pokazuje, jak ta gra rzeczywiście wygląda. Ktoś powie, naucz się strzelać i tak dalej. Yy, tutaj nie chodzi o to, że ile, jak długo trzymasz celownik na, na przeciwniku. To nie o to chodzi. Tu chodzi o refleks. Jak krótko potrzebujesz, żeby zabić. Albo jesteś szybki, albo jesteś po prostu nieszybki. Dlatego hardkory cieszą się popularnością. Inni krytykują hardkory, a inni je uwielbiają. Ja uwielbiam hardkory właśnie z racji tego, że tam się gra refleksowo. I oczywiście musisz opanować obrzut broni, bo to jest w każdej grze. Musowo, w każdym trybie, nie, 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 niezależnie. Ale, ale liczy się to, czy ty zaczniesz pierwszy strzelać. Bo to jest najważniejsze. Jeżeli ty strzelasz pierwszy do gościa i trzymasz celownik i trafiasz go, to nie powinieneś ginąć, jeżeli pierwszy strzelasz. Bo byłeś szybszy. Na polu bitwy tak to wygląda. Po prostu na polu bitwy tak to wygląda i tam się nikt z tym nie dyskutuje. Po prostu nikt z tym nie dyskutuje, tak? Ajajaj. trzydzieści dwanaście, no całkiem nieźle. Całkiem niezły ten gameplay. Mam nadzieję, że będzie taki intensywny do końca.
Cel zlikwidowany!
Ok.
Sojusznik dostał!
Złapałem rotację. Tu ktoś biegł.
Kiepsko nam idzie. Wróg ma kontrolę, a czasu coraz mniej.
Jak to?
Wroga!
Ma kontrolę, co się dzieje?
Muszę przeładować!
Został? Kurwa, skąd? Nie mów, że mnie zaszli. Ja pierdolę, tam byli moi. Ja nie wiem. Jak to możliwe, że goście mnie zachodzą, kiedy są moi tutaj? Niebywałe historie są w tej grze. No ale trudno. Już nie jest jak jest. Ta mapa ma dużo takich przestrzeni. Ojej, nie udało się. O, asysta. Dobrze, moi drodzy, także to są moje przemyślenia, takie już na spokojnie, jeżeli chodzi o Battlefielda sześć. Mam nadzieję, że gra będzie naprawdę przyzwoita i będzie się bardzo fajnie rozwijać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, to był gameplay z mojej strony M szesnaście A trzy klasyka. Pozdrawiam Was, hej.